Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Orędzie Matki Bożej przekazane do Luz de Maria de Baunie, na czasy ostateczne. Dzieci mojego niepokalanego serca, błogosławię was moim matczynym sercem, przedstawiam je przed każdym z was, abyście jak całkowicie krystaliczne zwierciadła byli jak ta wasza matka, wielbicielami woli Bożej. Zachęcam was do życia nierozerwalnie zjednoczonego z wolą Trójcy Świętej, abyście z góry cieszyli się niebem. Jesteście moimi dziećmi, jesteście dziedzicami mojego macierzyńskiego serca. Ceńcie sobie tę chwilę łaski, w której chronię was moim płaszczem i w której ukazuję wam moje niepokalane serce, które jest arką zbawienia. W tej chwili zbiegają się wszystkie bolesne chwile ludzkości, w których człowiek musi zachować wiarę. Nie jest to chwila inna od poprzednich. Lud mojego syna zamroził miłość i zatwardził swoje serce, zamknął uszy i stał się niemy, aby nie słuchać wezwań nieba. Dzieci, upór ludzkości jest tak wielki, że nie słyszycie, nie widzicie tego, czym żyjecie, ani nie dostrzegacie znaków, które oznaczają powagę i nieuchronność tego czasu. Topnienie zalewa wybrzeża i ból ciąży nad moimi biednymi dziećmi. Módlcie się, z nieba przyjdzie wielki znak dla całej ludzkości. Umysł ludzki przekroczył miarę, zaznaczył swój ból i ludzie będą cierpieć przed swoim własnym dziełem, przez które będą się wzajemnie eksterminować. Skutki niepohamowanego użycia nauki i techniki będą fatalne. Dzieci, patrzcie na moje zranione serce pełne poświęcenia wobec każdego z was. Kocham was wszystkich, nawet tych, którzy mnie odrzucają. Wszyscy są moimi dziećmi, nie mogę do was mówić inaczej jak tylko przez tę wielką miłość do was, moje dzieci. Ziemia, kolebka człowieka, znów zostanie wstrząśnięta. Głód będzie uogólniony i ci, którzy są moi, będą cierpieć jeszcze bardziej, za to, że są moimi dziećmi. Kościół mojego syna jest obolały i ja cierpię z tego powodu. Droga staje się wąska i słońce uciska człowieka, ale moja miłość zatriumfuje dla dobra ludzkości. Zwierzęta są świadkami wszystkiego, co się zbliża, dadzą wam znaki tego, co wam zapowiadam. Umiłowani, nie odwracajcie się od Eucharystii, bądźcie prawdziwymi miłośnikami mojego Syna. Świadomość tego, co zostało stworzone przez potężną rękę Ojca, jest znakiem wyróżniającym tych, którzy są moi.
Brak świadomości jest znakiem tych, którzy nie żyją w ramach dobrego zachowania. Stworzenie zostało okaleczone i zapomniane. Jęczy, a człowiek cierpi. Umiłowani, nie wahajcie się, chwila jest agonalna. Wśród potężnych wznosi się wojna, aby zakończyć życie milionów moich pokornych dzieci. Nadal przygotowujcie drogę na drugie przyjście mojego Syna. Nie wahajcie się, biorę was za rękę, głoście prawdę. Bądźcie prości i pokorni, kochajcie Boga i pozostańcie zjednoczeni, nie przestając patrzeć na wysokość. Moje dzieci nigdy nie będą opuszczone. Zjednoczeni z moim niepokalanym sercem i ze świętym Michałem Archaniołem będziemy śpiewać boskie zwycięstwo. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, moje ręce pozostają przed każdym z was, czekając na was, aby was chronić w nadchodzących chwilach, w których burzliwe wody zła wzburzą się na lud mojego Syna. Nie zamykajcie waszego serca, nie zamykajcie waszych myśli, nie zaciemniajcie waszego umysłu tym, co jest światowe. Bożki, które zostały wzniesione przez samego człowieka, idą przeciwko ludzkości w uprzednio zawartym sojuszu. Potężni tego świata podnoszą antychrysta z anonimowości. Dom Izraela będzie wstrząśnięty. Człowiek wejdzie w panikę na bicie głośnego ryku w powietrzu. Nie porzucajcie codziennych modlitw. Modlitwa przybliża duszę do mojego Syna, jest pokarmem, który zaprasza do dalszego uczestnictwa w wiecznej uczcie. Eucharystia jest pokarmem dla ciała i dla duszy. Nie powstrzymujcie się od jej przyjmowania, człowiekowi brakuje miłości, brakuje wiary. To jest chwila dla was, aby wznowić zjednoczenie ze Świętą Trójcą. Nie znacie zasięgu złych nawyków, czynów popełnianych ze świadomością, że są grzeszne, myśli przeciwko bliźniemu, nieposłuszeństwa i braku miłości. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, zjednoczcie się, abyście się wzajemnie podtrzymywali, w chwilach, w których tylko jedność będzie pociechą dla tych, którzy są moi. Przepowiednie wypełniają się w przyspieszonym tempie, a moje dzieci nadal czekają z wyjątkową obojętnością. Dopóki niebo nie objawi bliskości chwili, niektórzy zwrócą się ku nawróceniu, a inni będą trwać w grzechu.
Enoch i Eliasz przyjdą głosić Królestwo Boże pośród prześladowań moich dzieci, pośród wielkich znaków na niebie i wielkiego zamieszania na całej ziemi. Nie czekajcie, wydarzenia będą się działy jedno po drugim. Módlcie się, moi umiłowani, módlcie się. Nie odwracajcie się od ciała i krwi mojego boskiego Syna. Dzieci, ten, kto zgromadził skarby, straci je, zło weźmie wszystko w posiadanie. Europa nie będzie już największa, ani wielka potęga północy nie będzie wystawiać swoich świateł. To cisza będzie przemawiać, a potężni będą milczeć. To, co jest oczekiwane, nadejdzie. Ogłaszam wam, bo was kocham i jako matka czekam na nawrócenie wszystkich. Chwila jest nagląca, ziemia zatonie, a wulkany wybuchną z większą siłą. Owoc, o ciele człowieka i słowie człowieka, znów będzie upadkiem ludzkości. Sprawiedliwy będzie żył wiecznie. Błogosławcie mojego Syna w każdej chwili, on rozproszy ciemności z serc, aby mogły go rozpoznać, gdy się nawrócą. Chwalcie Króla Królów, uwielbiajcie go bez ustanku. Rzeki znów będą krystaliczne, a na gwiazdy będziecie patrzeć z wdzięcznością. Pewność nowego odrodzenia ludzkości musi utrzymać was w wierności. Tyle boskiej miłości bije uwięzione wśród ludzkości, bez waszego uświadomienia sobie tego. Miłości, która byłaby źródłem mądrości, przez które płynęłyby inne wody. Módlcie się dzieci, módlcie się o pokój. Módlcie się za Europę, będzie cierpiała niespodziewanie. Mój syn nie zapomina o tych, którzy są jego, nie ogranicza swojej miłości. Umiłowane dzieci, czy zapomnieliście, jak żyli wasi przodkowie? Czy myśleliście o przyszłości, czy przygotowujecie się? Modlitwa jest niezbędna w tej chwili. Przybliża was do mnie, oddziela od grzechu i powiększa wasze sumienie. Weźcie się nawzajem za ręce i dajcie znak braterstwa. Uświadomcie sobie pilność agonicznej i duszącej chwili stworzenia. Nie pogardzajcie moim wezwaniem, moje wezwania nie są daremne. Nie lękajcie się, ja jestem waszą matką i mój płaszcz was chroni. Kocham i błogosławię was. Pozostańcie w moim sercu, Matka Boża.